Cześć, tu Jola z Ultramaszyny. Witam Cię w kolejnym odcinku Nauki Podstaw Szycia. Dzisiaj troszeczkę inaczej, nie będziemy nic szyć, tylko jakby spełniając Wasze prośby, pokażę, jak korzystać prawidłowo, jak korzystać prawidłowo z nawlekacza w maszynie domowego użytku. Nawlekacze są różne, więc troszeczkę jest z tym zamieszania. Dodatkowo przypomnę Ci, że wiele maszyn z Ultramaszyny posiada własny kurs obsługi online, nie tylko papierową instrukcję, jak również taki czterogodzinny kurs um, uczący Cię, jak prawidłowo korzystać z maszyny do szycia. Także przystępujemy do dzieła. Zapraszam Cię. Jeden z najprostszych nawlekaczy, maszyna Brother. Tutaj jest nawlekacz, ale zanim zadziałamy tym nawlekaczem, zawsze w każdej maszynie pamiętaj, że igła musi być w najwyższym położeniu. I teraz opuszczasz nawlekacz pionowo w dół i dopychamy tak, żeby szydełko, które jest w nawlekaczu, weszło w otwór do igły. Zaraz zobaczysz to na zbliżeniu. Teraz zahaczamy nitkę o ten haczyk tu z lewej strony i podkładamy nitkę pod szydełko, które jest w igle. Lekko trzymasz koniec nici i popychamy nawlekacz do góry. I teraz w igle siedzi nitka, która jest taką pętelką i trzeba jakąś czy przecinaczką, czy zwykłą szpilką przeciągnąć to uszko. O, widzicie? I tak działa nawlekacz. Podstawowe rzeczy. Stopka podniesiona do góry. Igła ustawiona w najwyższym położeniu. Dopiero używasz nawlekacza. Inna maszyna, nawlekacz, można powiedzieć, że taki sam. Maszyna mechaniczna Elna i ta sama historia. Zawsze pamiętaj o podniesieniu stopki i igły w najwyższe położenie.
Opuszczamy nawlekacz, który wprowadza szydełko do igły. Ja tu na chwileczkę tylko przesłonię, bo musimy zawsze zahaczyć nitkę tak, za ten róg. I szydełko widzimy jest w igle. Jeżeli igła raz, drugi, trzeci, piąty nie będzie w najwyższym położeniu, to to szydełko uderzy w trzon igły i już macie skrzywione i potem nie nawleka. Nitka pod szydełko, lekko trzymamy nitkę i popychamy nawlekacz w górę. Widzicie? Ciągnie nam takie tutaj oczko i to oczko trzeba przeciągnąć. I już. Następna maszyna, Minerva, też ma tutaj nawlekacz manualny. O, widzicie, troszeczkę inaczej wygląda, dlatego pokazuję kolejną manualną. Tutaj z manualnym nawlekaniem, czyli nie, nic tu automatycznie się nie dzieje. Musisz to opuścić. Igła teraz została mm, wyposażona w oczku, ma taki haczyk, który jest pomiędzy tymi metalowymi blaszkami. Tu są blaszki i z drugiej strony są takie same. I znowu na chwileczkę muszę tutaj zasłonić Wam. Nitka idzie tak, czyli za ten haczyk. Cały czas moja jedna ręka machająca do Was musi trzymać ten nawlekacz, bo jak puszczę, to to wystartuje w górę. Oj, jeszcze chwilkę, bo się tu mi... Ja mam pozycję bardzo tutaj niewygodną, ale żebyście Wy wszystko widzieli. I teraz pomiędzy tutaj te wystające blaszki na igle opieram nitkę, która się zahaczyła zapewne o ten e, haczyk, który jest w szydełku. Puszczam wszystko i mam przeciągnięte oczko przez igłę. A teraz zobaczycie pełen automat do nawlekania. Takie automaty mają maszyny Brother i Juki. Do szóstki macie normalne nawlekanie zgodnie z instrukcją. Potem wchodzicie w to przecięcie na metalowym tutaj początku. siedem. Na ósemce to jest nożyk na boku maszyny i dźwignia na boku. Opuszczacie nawlekacz w dół i już jest nawleczone. Standardowo musicie jak zwykle przeciągnąć tą pętelkę do tyłu igły. I to jest automat do nawlekania. Oczywiście w takim rozwiązaniu obowiązuje Was również igła w najwyższym położeniu.
I stopka podniesiona. A tutaj zobaczycie jeszcze automat w Juki. On odrobinkę inaczej wygląda, ale działa tak samo. Czyli do szósteczki idziecie normalnym torem nawlekania nitki górnej, potem w szczelinę w siódemkę i ósemka to jest nożyk na boku maszyny. I teraz też na tym boku znajduje się dźwignia, którą opuszczacie w dół i nawlekacz nawleka nam pięknie igłę. Widzicie? I standardowo powtórzę się do znudzenia, igła w górze, stopka w górze i pętelka do przeciągnięcia. No i co, prawda, że łatwe? Należy tylko pamiętać o tym, co tutaj do znudzenia już powtarzałam, żeby zawsze kontrolować igłę y, uniesioną, żeby igła zawsze była uniesiona do góry i żeby stopka była opuszczona, bo wtedy masz nitkę niezakleszczoną w naprężaczu i jest łatwo przewlec ją przez y, igłę. Także korzystajcie z nawlekaczy. Większość maszyn teraz ma nawlekacze, nawlekacze manualne i nawlekacze automatyczne. Powtarzam jeszcze, przypominam Ci, że mamy szereg kursów online do obsługi maszyny do szycia, także zapraszam Cię do korzystania z tych kursów i również zapraszam na następne spotkanie w Nauce Podstaw Szycia. Do zobaczenia.